Cześć!
Cześć, witajcie na naszym kanale Misia.
I ja!
Dzisiaj Emilkę będę pakować na wakacje, bo Emilka jedzie nad...
Morze!
No to zaczynamy!
Zaczynamy! Zobacz, Michasiu, ile rzeczy przygotowałam. Tylko muszę z nich wybrać te, które będę używać nad morzem. Musisz mi pomóc, bo ja nie wiem.
Tutaj jest tyle tego tak dużo, że nie wiadomo, co stąd wybrać.
No właśnie, co mi się może przydać? A właśnie, i mam walizkę, zobacz. Taką, czy wszystko się zmieści?
Tak, zmieści się, Emilko, wszystko.
No to dobrze. To teraz ci pokażę, co przygotowałam. A ty mi pomóż. No pierwsza, najważniejsza rzecz, no to gdzie mam spać? No to biorę ten namiot i śpiwór.
Okej.
No właśnie. Śpiwór już wiem, teraz namiot czy działa? Ja go rozłożę, żeby potem nie... O!
Wow.
A proste! To on się właściwie sam rozkłada.
Tak, tutaj włożysz swój śpiwór i będziesz spała. I tak sobie zakryjesz.
To będzie wspaniała przygoda.
Emilko, co jeszcze ciekawego przygotowałaś?
Ojej, mam tyle tego, nie mogłam się zdecydować, co mam zabrać. No, coś na ciepłe dni, coś na zimne, coś do pływania, jakieś buciki, może jeszcze jakiś plecak albo torebkę, koszulkę i kurtkę i...
I koło.
O, i koło do pływania, no właśnie, widzisz?
I pływaczki.
Tyle rzeczy, że chyba bym zapomniała.
Emilko, teraz otworzymy walizkę i będziemy oglądać różne rzeczy i jeżeli będzie odpowiednia, no to włożymy ją do walizki.
No właśnie, tak chyba będzie najlepiej. Otwieramy i od razu będziemy pakować. Ło, o, ona duża jest.
Ja, Emilko, proponuję, żeby na sam spód dać namiot, bo to się zapnie.
No właśnie, ze śpiworkiem. No to pomóż mi.
Okej, Emilko.
To zaczynamy pakowanie.
Emilko, czym pojedziesz na wakacje?
No to wiadomo, ja tylko jeszcze pociągiem, bo ja nie mam jeszcze samochodziku.
Wiadomo.
No wiadomo, tylko muszę kupić bilet.
To wkładamy.
O, super się mieści. Teraz zapniemy.
Tak, tutaj tym pinamy. Emilko, już jest gotowe.
O, dziękuję za pomoc. No to zabieramy się za następną partię. Myślę, że coś na brzydką pogodę.
No to na przykład może być ten płaszcz deszczowy z tą czapeczką.
O, ten komplet jest świetny. No właśnie, płaszczyk przeciwdeszczowy, kapelusik, ale chwila, jakie buty do tego?
Może tutaj żadnych nie ma. O, tu są kalosze.
O, jakie? O, właśnie, kalosze. No to wezmę ten zestaw, bo nigdy nie wiadomo, jaka pogoda mnie Nie?
Pasuje. To czyli może tutaj go włożymy?
Dobrze.
Dalej.
O, co bym jeszcze wzięła?
Może ten szlafrok.
O, szlafrok mi się może przydać. Oj, do spania i przed spaniem. <laughs> Bardzo cieplutki. Lubię szlafroczki.
To teraz co? To może tą sukienkę, Emilko, z króliczkiem.
Oj, no, dobry pomysł, bardzo ją lubię, podoba mi się.
Okej, a może jeszcze tą serduszka?
No, może mi się przydać, bo jadę na dłużej. Dobra, a walizka chyba to zmieści.
To Emilko też jeszcze powinnaś mieć kurteczkę.
Masz rację, wezmę sobie ją. Już w niej chodziłam. Bardzo fajna jest taka, modna teraz.
Teraz tylko też odpinamy.
No, zameczek, wygodna. No to pakuj. Dobrze.
Teraz może jakąś czapeczkę.
Właśnie, ale na słońce, bo już na deszcz to mam.
To tą.
No to jaką mam czapeczkę?
Tą lub tą.
Nie wiem, którą wziąć. Wezmę jedną.
To z kwiatuszkami czy taką?
Właściwie to nie wiem, na którą się zdecydować. To wezmę obydwie jednak.
Okej.
Dobra. No to chyba teraz...
O, albo tu je damy.
O, świetny pomysł, taka mała kieszonka. A może wzięłabym teraz coś do pływania?
Może okularki do pływania.
O, to muszę zabrać. To będzie świetne nurkowanie.
To tutaj, może...
Co jeszcze? Nie mam stroju.
O, jest tutaj. Są dwa stroje.
Co to? O, który by tu wziąć?
A jeszcze tutaj jest jakiś taki dwuczęściowy.
Chyba chcę ten.
Ten?
Dwuczęściowy. Ale super. Dobrze, wezmę go. A może taki wezmę też jeden?
Ale który? Z paseczkami czy...
No, który mi poradzisz?
Nie wiem, może...
Może ten żółty.
Okej.
Taki ma ładny kolorek, letni, słoneczny.
A teraz co? Może jakąś, Emilko, bluzeczkę?
No właśnie, muszę przecież mieć bluzeczki do chodzenia. No to chyba wezmę wszystkie trzy. Ile tam mamy?
Tutaj są te dwie i trzy.
Raz, dwa. Dobrze, to wezmę te trzy, bo mogą mi się przydać.
Z pieskiem.
Przecież muszę w czymś chodzić. Dobra, już walizka się robi pełna. Oj, oj, oj.
Emilko, to jeszcze nie możesz zapomnieć o okularach przeciwsłonecznych.
O właśnie, zapomniałabym. Daj przymierzę.
Okej.
Muszę przecież przyzwyczaić się do nich. Żeby słoneczko nie raziło, będę chodzić w okularkach. Uhoho, ale. No, no, no.
Emilko, super wyglądasz.
No, jestem super przygotowana na plażę. Mam okulary i wszystkie potrzebne rzeczy, ale chyba nie wszystkie.
Nie mam spodenek chyba, krótkich.
O, tutaj są jakieś spodenki krótkie.
No muszę je wziąć i chyba wezmę spódniczkę jedną.
Mhm, tutaj jest...
Jest tu jakaś?
Tak, taka.
O, ta różowa mi się przyda, będzie mi pasowała.
Serduszka.
Ale chwila, ja nie mam plecaka na wycieczki.
O, wiem, który.
Który? No nie wiem sama.
Ten, ten lub ten.
Może podoba mi się Hello Kitty.
Okej.
To sobie go wezmę. Ale na razie musi iść do walizki.
Hello Kitty. Tutaj do walizeczki. Emilko, a jeszcze może weź sobie dłuższe geterki na takie chłodne dni.
No właśnie, masz rację. Oj, tego bym zapomniała znowu.
Dwie są, no dwa.
Dobrze, no to chyba się jeszcze zmieści coś.
Tak.
Nie mam jeszcze takich bucików i kroksów na basen albo do wody.
To może takie buciki?
No, takie mi się przydadzą jakieś tenisówki, kroksy
To tutaj je damy. Kroksiki.
i klapki albo sandałki.
Sandałki. Sandałki. Tutaj, może już tutaj damy.
Oj, ta walizka chyba będzie ciężka.
Dasz sobie, Emilko, na pewno radę.
O, to jest potrzebne na plażę, sandałki.
Tutaj.
Co by tu jeszcze wziąć?
Może koło i pływaczki.
O właśnie, pokaż. Koło jest w całości czy pół?
Całości.
<laughs> Tak żartowałam. Muszę mieć koło, muszę mieć pływaczki.
Paczki. To tutaj to damy. I jeszcze może, Emilko, sobie weź jakąś torebeczkę.
No mogę sobie wziąć na taki wieczorny spacerek się przyda.
I może jeszcze telefonik.
Telefon, muszę zadzwonić do ciebie, czy już dojechałam.
Okej.
No i na koniec chyba wezmę jeszcze coś do opalania.
Krem do opalania może.
No, to wrzuć mi tam z boku.
I ręczniczek.
No właśnie, no. Och, tyle tych rzeczy trzeba zabrać, o niczym nie mogę zapomnieć. No i na drogę słuchawki jeszcze wezmę.
Słuchawki i jeszcze wiesz co, Emilko, może gumeczki.
No właśnie, bo przecież będę różne fryzury miała. O, to chyba już wszystko.
A, jeszcze wiem co. Może czapeczkę.
O, masz O nie, no właśnie!
O. I szczotkę.
Zapomniałabym. Jak ja bym się czesała na tym wyjeździe. O, to już chyba wszystko. Resztę rzeczy schowam do szafy i możemy zamykać walizkę.
Tak. No to zamykamy walizkę. Da się zamknąć.
No, chyba nie będzie tak źle. Oj, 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 cała pełna.
I zamknięte. Emilko, mam jeszcze dla ciebie niespodziankę.
Co?
Zaraz zobaczysz.
Niemożliwe. Jaka niespodzianka? Co ty mówisz w ogóle?
Popatrz, Emilko, tutaj mam dla ciebie koło też drugie.
Ojej, jakie dziwne!
Z flamingiem.
Uuu, nie wiem, co to jest za zwierzę dziwne.
To jest flaming.
Taki ma dzióbek? To może go nadmuchamy, ja chcę zobaczyć, jak się prezentuje. Uuu, ej, faktycznie, ale ładne koło.
Popatrz, Emilko, jaki flaming.
Ojej, rzeczywiście, jaki on jest śliczny. Po pierwsze, że różowy, a po drugie taki sympatyczny. Jejku, na pewno na falach będzie się super pływało. Wow!
Emilko, jeszcze z niego spuszczę powietrze i wpakuję ci do walizki.
No właśnie, żeby się zmieścił, bo ta walizka to już ho, ho, pęka w szwach. Ojej, a jeszcze jak sobie przywiozę jakieś prezenty, jakieś pamiątki, to w ogóle będę miała problem. Ale napiszcie mi w komentarzach, czy wy też przywozicie z wakacji pamiątki? I jakie?
Emilko, już spompowałam z niego powietrze.
No to teraz go jeszcze wpakujemy do walizeczki.
Tutaj do walizki.
No i mogę ruszać, bo zaraz przyjedzie pociąg. To Michasia, wszystko spakowane. Ja już idę na pociąg.
To pa, Emilko!
No to pa, Michasio.
Pa!
Będę do ciebie dzwonić z wakacji z nadmorza.
Ja też do ciebie, Emilko.
No to do zobaczenia.
Pa!
Pa! O, chyba już jest dzień. No to wstaję. O, wyspałam się. Miałam śliczny śpiworek, cieplutki i wygodny. Oj, ale wieje! Jaki piękny widok. Zobaczcie, tam daleko płynie statek. O, ma trzy maszty chyba, ale ładny. Teraz czas na małą gimnastykę poranną. I skłon do przodu i w górę. Napiszcie w komentarzach, czy wy lubicie jeździć pod namiot? Czy byliście już kiedyś? Ja już kiedyś byłam na pikniku z Michasią i bardzo mi się podobało. Ale teraz to jest super, bo jestem nad morzem. O, jakie dzisiaj zachmurzone niebo. Słoneczko się schowało. Ale nie szkodzi, i tak jest cieplutko. No to już po porannej gimnastyce. Czas teraz się przebrać. Zaraz zobaczycie, jak ładnie się ubrałam. No już się ubrałam, jestem gotowa. Teraz założę sobie buciki. Zobaczcie, jakie ślady zostawiam.
Jeden bucik założony, teraz czas na drugi. Klapeczki założone, jestem już gotowa. Zobaczcie, mam bluzeczkę. Taką narzutkę. Super spodenki, będzie mi wygodnie, bo dzisiaj jest cieplutko. No i uporządkowałam też mój namiot. W namiocie mam śpiwór, no i plecaczek. Wezmę go ze sobą teraz na spacer. Jeszcze muszę schować słuchawki, a jak wrócę, to posłucham sobie muzyki. Plecaczek założony, zaraz wam pokażę, jak wygląda i mogę iść na spacerek. Zobaczcie, mój plecaczek to Hello Kitty, ma nawet taką kokardkę. No i teraz mogę iść na spacer. Jakie ładne fale, śliczne morze. O, jaki ładny lasek. Tu jest jakaś ścieżka. Może pójdę nią dalej, zobaczę, co tam znajdę. O, zobaczcie, znalazłam mróweczki. Oj, one chyba tu mieszkają w tym lesie. Och, trochę ich tutaj chodzi, ale one są szybkie, zobaczcie. Oj, oj, oj. No to zmykam, żeby im nie przeszkadzać i idę odpocząć do mojego namiotu. Zobaczcie, owad. To chyba jakaś pszczółka. Ma takie ładne skrzydełka. Zobaczcie, ptaszki odlatują. Chyba piesek je wystraszył. Zrobiłam się już głodna. Chyba sobie coś muszę zrobić do zjedzenia. Rozpalę ognisko i usmażę pyszną piankę. Na tym ognisku zaraz pianka będzie gotowa. Smacznie sobie zjem. Będę wtedy najedzona. No i będę się relaksować nad morzem. Pyszna ta pianka. Już zgłodniałam po tym spacerku. To będzie super kolacja. Oj, zrobiło się już chłodno. Chyba założę czapeczkę. I inne buciki. Ej, halo, przecież ja jestem nad morzem. A skoro jestem nad morzem, muszę pobawić się w piasku i co? Zbudować zamek. Słuchajcie, ja teraz wyczaruję go, tak jak Michasia. Czary mary hokus pokus i zaraz go zobaczycie, mój zamek z piasku. Gotowy mój kochany zameczek, zbudowany na piasku. Na plaży. Zobaczcie, może nie jest idealny, ma jedną taką wieżę. Aha, nie dorobiłam jeszcze okienek. O, bączek przyleciał do mnie. Hej, gdzie jesteś? O, zobaczcie, jaki śliczny bączek. Przyszedł chyba mnie odwiedzić. O, już pofrunął. Mój zamek ma fosę i taki mały mostek. Można wejść do niego. Napiszcie, jak wam się podoba mój zamek. No i chyba mam pomysł. Napiszcie w komentarzach, jak może mieć na imię księżniczka, która tutaj zamieszka. Oj, a wtedy wam dam serduszko. A zauważyliście, że jestem dzisiaj sama? Że nie ma tutaj Michasi? Bo ja przyjechałam na wypoczynek, na wakacje, a Michasia została w domku. Oj, ciepło mi już teraz. Słuchajcie, to w dzisiejszym odcinku to już tyle. Jak się wam filmik podobał, to tradycyjnie łapki w górę. Pamiętajcie, żeby kanał subskrybować, no i komentować. No i nie zapomnijcie o dzwoneczku przy subskrypcjach. I pozdrawiam wszystkich moich widzów i Michasię pozdrawiam. <laughs> Z nadmorza, to na razie, pa!